Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku serii wielkiego unboxingu nowego zestawu komputerowego. Dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat obudowę od Chiefteca, model Hunter. Żeby nie przedłużać, od razu sobie ją otworzymy i zobaczymy, co kryje się w środku. Okej. To jest który? To jest... Dobra. Na pierwszy rzut oka obudowa wydaje się dość solidna. Przepraszam za światło, ale może spróbujemy to jakoś naprawić. Nie wiem, czy coś to dało. A coś zawsze może da. Niestety pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Po tej stronie, po lewej stronie obudowy mamy panel ze szkła hartowanego, zabezpieczony folią, mocowany na tak zwanych szybkośrubach. Patrząc od góry, przycisk do włączania, przycisk reset. Jeden to jest od RGB, od ARGB, a drugi jeszcze nie wiem. Złącze mikrofonowe, złącze słuchawkowe, dwa razy USB w standardzie 3.0. Szkoda tylko, że nie ma tutaj USB-C, ale jak pamiętacie, mamy takie USB na płycie głównej, więc też nie będziemy płakać. Na froncie, zgodnie z opisem, trzy wentylatory, siateczka, nie jest to żaden filtr przeciwpyłowy z tego co widzę i trochę szkoda, na dole logo Chiefteca, ale zaraz sobie zobaczymy, może tam pod spodem jest, pod tą siateczką jest filtr przeciwpyłowy, bo oczywiście panel przedni jest zdejmowany na zatrzaskach, ale nie, mamy tu zwykłą plastikową wytłoczkę bez żadnej siatki. Po tej stronie jest Po dwóch stronach jest jakaś siateczka, ale to też nie jest taki typowy mesh. Szkoda, bo jednak taki filtr bardzo by się przydał, zwłaszcza że u mnie w domu przez kota strasznie się kurzy. I nie ukrywam, że będę musiał często ściągać ten przedni panel w celu wyczyszczenia wentylatorów. Na froncie są trzy, chyba 120 albo 140 mm. Nie pamiętam, zajrzymy sobie zaraz do specyfikacji. Rozbierzemy sobie pozostałe ścianki. Przejdziemy sobie jeszcze najpierw na tył. Tu też jest wentylator. I powinno być fajnie nam napisane chyba. Dobra, zdejmiemy sobie jedną boczną ściankę. Powiem tak. Na pierwszy rzut oka naprawdę wygląda solidnie, ładnie, ale chyba nie do końca jest dobrze spasowana z tego względu, że miałem problem z odkręceniem dolnej śruby, ale może to jest kwestia tego pierwszego zakręcenia. No i tak, co my tu mamy? To, czego się najbardziej obawiałem. Przewody, przewody, dużo przewodów. Mamy kontroler ARGB. Mamy tu dwa wolne miejsca na podpięcie LEDowych pasków. Jakby ktoś na przykład chciał sobie takie paski przykleić od środka obudowy, aby dodatkowo doświetlić komputer. Mamy wolną wtyczkę od Aura Sync i jedno wolne gniazdo do kontrolera ARGB. Niestety widzę, że wszystkie gniazda wentylatorowe są zajęte, no bo tak jak widzieliście w obudowie mamy trzy wentylatory na froncie, jeden na tyle. Kable są pierwotnie spięte w jakiś sposób. Tutaj wszelkie wtyczki. Pewnie od panelu przedniego. Tak, power, HDD LED, power LED, power LED, reset switch. Dobrze, fajnie przyciski są, wtyczki są fajnie opisane, więc może sobie jakoś z tym poradzę. Mamy też wtyk HD audio, więc też sobie go wepniemy. A i tu się jeszcze schował przełącznik do wentylatorów. PWM Fan. Dobrze, ok. Na dole mamy tackę pod dysk SATA w standardzie 3,5 cala, ale podejrzewam, że wejdą też tam też dwa dyski 2,5 calowe. Tu mamy dwa miejsca do zamontowania dysków 2,5 calowych, tak jak prezentowany Samsung, i ja właśnie tutaj zamontuję sobie dysk. Dlaczego wybrałem tą obudowę? To zaraz do tego przejdziemy. Tu mamy jeszcze komplet śrubek.
Instrukcja widzę do całego kontrolera ARGB. Wybaczcie, ja tego nie będę teraz wyciągał ze środka, bo wszystko pogubię. To nie jest jeszcze czas na montaż podzespołu, więc nie chcę po prostu tego bardzo ruszać. Wybaczcie mi to z góry, ale oczywiście pod filmem będzie link do całej specyfikacji tej obudowy. No właśnie, mówię, że mam kota w domu i już mi się tu walają kocie włosy. No dobra. Wybrałem tą obudowę ze względu na to, że była najskromniejsza. Może miała najbardziej taki optymalny dla mnie front, bo nie chciałem obudowy, która będzie cała zasłonięta szkłem, czy plastikiem, czy siatką. I nie chciałem też takiej, żeby była odsłonięta, w sensie, żeby te wentylatory było w całości widać. Tutaj jednak z tym frontem mamy taki kompromis, że widać tylko część tych wentylatorów. I to wygląda bardzo schludnie i ładnie. Przynajmniej według <laughs> mojego uznania. Wiadomo, są różne gusty i z tym nie będziemy dyskutować. Przechodząc na drugą stronę, Boże, błagam, żebym tylko tego nie rozwalił. Zdejmiemy sobie szybko śruby od mocowania szkła. O, tu już została nam na jednej podkładka. Też każda śruba ma taką gumową podkładkę. Łapiesz ostrość, czy ci pomóc? Raczej, żeby przy zbyt mocnym dokręceniu to szkiełko nie zrobiło nam psikusu w postaci jakiegoś pajączka. No ale co tam mamy dalej? No, kolejna podkładka została. No, chyba pierwsze odkręcenie takie po prostu jest, że te podkładki zamiast zostać na śrubach, zostają nam na szkle. Ale fajnie, że coś takiego jest, bo powiem się, że w tej klasie cenowej, w tej niskiej półce cenowej raczej nie będzie czegoś takiego. Szyba trzyma się po prostu tak, o, to jest cała szyba bez żadnych wsporników dodatkowych. Odłożymy sobie ją na bok. Ona z drugiej strony też ma folię, ale to odłożę sobie ją może na łóżko. Kocie, zostaw to. I tak, jeśli chodzi o samo wnętrze. Jest dość przestronne. O Jezu, o ile ona jest coraz lżejsza bez tej szyby. Matko święta. Jeśli chodzi o samo wnętrze, to jest przestronne. W piwnicy jest miejsce na zasilacz. Fajnie, że sama piwnica też nie jest w pełni zabudowana. Tylko jak się przyjrzycie, tu jest jednak prześwit, więc ta cyrkulacja powietrza będzie troszkę lepsza. Śledzie, z tego co widzę, no niestety są chyba wyłamywane.
No ale za taką cenę, no to czego się będziemy spodziewać, tak? Że to będą wykręcane śledzie. Nie, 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 to raczej nie za te pieniądze. Wybrałem ją też dlatego, że jak się przyjrzycie, tu są przelotki na przewody zasilania płyty głównej i wszystkich podzespołów, które potrzebujemy. Szkoda, że tu tego samego nie zastosowano w tych trzech przelotkach, ale tutaj mamy takie gumowe, nie wiem, nakładki czy takie przejścia, które jednak niwelują widok tych kabli i to jest dla mnie duży, duży plus, jeśli chodzi o tą obudowę, bo jednak przyznajcie, lepiej to będzie wyglądało kabel w tym miejscu niż tu puszczony, jak się przyjrzycie, nie przyjrzycie się. Od tej strony się może przyjrzycie. O, niż przez taką dużą dziurę, bez żadnych ogumowań dookoła. Jeśli chodzi o to, że mówiłem, że brakuje mi filtra przeciwpyłowego z przodu, to mamy też to <laughs> w zamian za to mamy filtr przeciwpyłowy strasznie dziwny na dole i mam, no niestety właśnie, żeby się do niego dostać, to trzeba będzie za każdym razem wykopyrtnąć, że tak brzydko powiem, obudowę, żeby ten filtr zdjąć i wyczyścić. Mamy antypoślizgowe nóżki. Tu mamy jeszcze coś w piwnicy. Aha, to jest montaż do tych sanek na dysk twardy. Ja chyba to usunę, bo to jest zbędny gadżet w środku, dla mnie przynajmniej. Filtr przeciwpyłowy mamy też na górze. Jest on mocowany na magnesikach. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście tutaj na górze pójdzie chłodnica z chłodzenia IO od SPC. Wejdzie bez problemu. Sprawdzałem, przynajmniej według producenta. Chieftec dopuszcza takiej wielkości chłodnicy, nawet dopuszcza chłodnicę do 360 mm, więc o ile pamiętam oczywiście, więc to też fajnie. Samo wykonanie, powiem tak, nic tu nie trzeszczy przy nacisku, przy poruszaniu. O, troszkę ta blaszka się gnie, jak mocniej naciśniemy, ale raczej myślę, że nikt nie będzie na komputerze siadał, ani na nim tańczył kankana. Więc powiem tak, jeżeli miejsce na kable też nie jest jakoś super mało, aczkolwiek myślę, że będę się musiał troszeczkę namęczyć, żeby te kable tu usytuować wszystkie, żeby luźno zamknąć obudowę. Ale bądźmy dobrej myśli, tak? To będzie mój drugi montaż komputera w życiu. No i nie oszukujmy się, ten, który montowałem te 8-10 lat temu, był całkowicie na Na innej jakości podzespołów, tak? Więc też będzie tutaj o wiele trudniej, myślę. Choć przypominając sobie poprzednie składanie, tam mało co która wtyczka była opisana, niestety trzeba było lecieć na czuja. Także może być różnie. Powiem tak, gdyby tutaj jeszcze był filtr przeciwpyłowy, który byłby demontowany w celu wyczyszczenia, chociaż i tak plusem jest to, że możemy ten front sobie ściągnąć. Więc jeżeli tu byłby filtr dodatkowo, śledzie byłyby odkręcane, a nie wyłamywane, chociaż to jest takie dla mnie wszystko jedno, ale gdyby, tak? No i gdyby tu w tych trzech przelotkach również były takie gumowe zaślepki jak tu w tych trzech, dla mnie byłaby to obudowa kompletna w tych pieniądzach. Bo nie mówię o klasie obudów za kwotę 400, 500 czy nawet 600 zł. Ta kosztowała o wiele mniej, więc i tak jestem miło zaskoczony z jakości jej wykonania. Oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, jak ona się będzie sprawować, na ile głośne są wentylatory, a te są w standardzie. Próbowałem Wam powiedzieć ich wielkość, ale no niestety pewnie będzie w instrukcji. Zresztą na pewno będziecie mieli to wszystko na stronie producenta, na stronie obudowy, do której oczywiście link umieszczę w opisie pod filmem. Chociaż jeśli chodzi o wyłamywane śledzie, tak wracając do tematu, widzę, że tutaj mamy śrubę, dzięki której możemy wszystkie te śledzie zdemontować, więc podejrzewam, że nawet po wyłamaniu danego śledzia, jak sobie wyjmiemy całą tą tackę, czy tą zasłonkę i wyłamiemy te śledzie i przykręcimy ją z powrotem, to nie będzie nam się aż tak bardzo rzucało w oczy, że to jest wyłamane, a nie wykręcone. Standardowo, gdybyście mieli pytania, piszcie w komentarzach. Jak będę wiedział, to odpowiem, jak nie będę wiedział, to niestety ukłonię się i powiem przepraszam, idźcie gdzie indziej, <laughs> ale postaram się na wszystko odpowiedzieć. Więc myślę, że to tyle. No, obudowa jak obudowa. Bardzo mi się podoba, że nie jest też błyszcząca, bo zależało mi na takim czarnym właśnie matowym kolorze. Jednak to już takie czasy, gdzie połysk człowieka jarał, odeszły, myślę, do lamusa. Dlatego też wybrałem czarny mat. Mamy tu akcent połyskujący w formacie loga Chiefteca. No i to w zupełności, myślę, wystarczy. Też nie ma dużego oporu, żeby zdjąć ten przedni panel. On wchodzi bardzo gładko na wcisk. Jest oczywiście plastikowy, bo tego zapomniałem powiedzieć. Ale reszta Jest metalowa. No i co, kochani, to tyle. Zamykam ją z powrotem. Wrzucę ją do pudełka. No tam już chyba nic nawet nie zostało, nawet instrukcji, więc ta instrukcja będzie tylko i wyłącznie w tym woreczku strunowym, który wisi przypięty kablami. No i co, moi drodzy, no to tyle w dzisiejszym materiale. Trzeba się bawić dalej. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.